Witajcie kochani. Ja dzisiaj zabieram się za upieczenie chlebka rwanego z przyprawami, z ziołami, z różnymi warzywami, między innymi będzie tam papryka, cebula czerwona. Bardzo dobry chlebek, dobra propozycja dla gości, jak również dla siebie na wieczór, na kolację. Zapraszam do oglądania. Aby przygotować nasz chlebek rwany, potrzebuję kilka składników. Będę go piekła w naczyniu żaroodpornym dosyć sporym. Do wykonania ciasta potrzebuję około 80 ml oleju, dwa opakowania drożdży, tutaj mam suszone instant. Jeśli wykorzystujemy świeże, to będzie pół paczuszki takiej 100-gramowej. Łyżeczka czubata soli, łyżeczka czubata cukru, kilogram mąki, mąka tortowa typ 450, 450 lub 500, czyli około pół litra ciepłej wody. Nasz chlebek będzie miał również nadzienie, a potrzebujemy do niego parę ziół, tutaj mam bazylię i oregano, kostkę masła, musi być mięciutkie, aby dobrze wyrobić nam masełko ziołowe, jedna cebula czerwona, 4-5 ząbków czosnku, papryka czerwona i tutaj wykorzystamy pietruszkę, może być świeża, ja mam mrożoną, z racji, że mamy zimę, więc nie mam świeżej. Moje ciasto na chlebek wymaga naprawdę niewielu składników, jest bardzo proste. Pierwszą rzeczą, jaką zrobię, to jest zmieszanie drożdży z tą ciepłą letnią wodą. Dwie paczuszki. Wymieszam. Niech już zaczną pracować. A do miksera wrzucam kilogram mąki. Może tak nie całkiem kilogram, troszeczkę zostawię, aby było na podsypanie. No, troszkę zostawiam. Oliwa, sól i cukier. Tak jak mówiłam wcześniej, taka czubata łyżeczka soli i czubata łyżeczka cukru. Włączam mikser, w międzyczasie będę dolewać naszą mieszaninę wody z drożdżami.
Ciasto mikser bardzo ładnie wyrobił. Biorę teraz resztę mąki i jeszcze sobie uformuję z tego ciasta piękną kulę. Jeszcze go troszeczkę wyrobię ręcznie. Sporo ciasta, więc będzie chlebek duży. Ciasto gotowe, wyrobione. Zakrywam ściereczką, odstawiam na około 1 godzinę, aby nam jeszcze zdążyło wyrosnąć. A w międzyczasie ja sobie tutaj przygotuję masło ziołowo-warzywne. Pokroimy wszystkie warzywa, przyciśniemy czosnek i połączymy to razem z masłem. Wszystkie składniki do naszego masełka ziołowo-warzywnego są już tutaj w miseczce. Teraz należy wszystko wymieszać, jeszcze doprawię to solą. Tak, do smaku. Dobrze by było, żeby to masło było miękkie, aby nam było łatwo wymieszać to masło z tymi wszystkimi składnikami. No moje jest troszeczkę twarde, także troszkę muszę się nasiłować. Ciasto na chlebek pięknie wyrosło. Zabieramy się teraz za tworzenie chlebka. Pierwszą rzeczą, jaką wykonam, będzie wysmarowanie naszego naczynia żaroodpornego tłuszczem, margaryną, masłem, aby nam chlebek ładnie odeszedł, nie przywarł do dna. Dobrze. Odstawiam i wyjmuję część ciasta. Rozwałkowywuję. A bardzo cienki placek.
Od czasu do czasu posypuję mąką, aby ciasto nam się nie kleiło. A wysmarowane ciasto rozsmaruję nasze masełko z warzywami i ziołami. I teraz taki wysmarowany placuszek kroję nożem na paseczki. Nie muszą być jakoś tam równomierne. I rolujemy. Taką roleczkę układam w naczyniu. I z ciastem w ten sam sposób robię kolejne rolki. Tak przygotowany chlebek odstawiam, przykrywam ściereczką, aby zdążył wyrosnąć. I tak przygotowany chlebek wkładam do piekarnika nagrzanego na 185 stopni na 35 minut. Chlebek już nam się upiekł, wyciągamy do ostygnięcia. Cudownie pachnie.
Finalnie nasz chlebek wygląda w ten sposób. Mięciutki, z ziołami, z przyprawami, z papryką, warzywami, nadziany. Doskonale się nadaje do zjedzenia jak sam w sobie, jak również jako dodatek do sałatki lub do jakiegoś mięska. Może ja jeszcze urwę kawałeczek. Przepyszny. A już teraz, moi kochani, zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału, zostawienia łapki w górę, jak również miłego komentarza. Zachęcam do oglądania poprzedniego odcinka i pozdrawiam serdecznie.